Jeżeli chcesz wymusić ponowne uruchomienie Samsunga Galaxy S25, to aby to zrobić, musisz nacisnąć i przytrzymać przycisk boczny oraz przycisk od przyciszenia przez około 7 do 10 sekund. Naciskamy i przytrzymujemy oba te przyciski i trzymamy tak, dopóki nie zgaśnie nam ekran. Czasami po chwili może nam się pokazać Always on Display, dlatego warto przytrzymać jeszcze chwilę dłużej. I po tych 10 około sekundach telefon powinien się zacząć ponownie uruchamiać. Niestety Samsungi Galaxy S25, z tego co zauważyłem, mają tendencję do długiego ponownego uruchamiania się w ten sposób, dlatego trzeba uzbroić się czasami w cierpliwość i poczekać nawet minutę, dopóki telefon się nie uruchomi samodzielnie, ponownie. Jeżeli jesteśmy niecierpliwi, możemy próbować nacisnąć i przytrzymać przycisk boczny, żeby samemu włączyć telefon, natomiast raczej nic to nie da i mimo wszystko trzeba będzie po prostu cierpliwie poczekać nawet około tej minuty, dopóki telefon się sam z powrotem nie włączy. I to tyle. Jeżeli już się telefon oczywiście uruchomi, to zobaczymy znowu logo Samsunga i jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.